Szanowni Państwo, pan Janusz Korwin-Mikke prawie 2 tygodnie temu w poniedziałek złożył około ćwierć miliona podpisów pod swoją kandydaturą. Bronisław, choć szogunie Komorowski, w piątek złożył, jak sam powiedział, ćwierć miliarda podpisów. PKW pewnie była pod wrażeniem tych 250 milionów podpisów zebranych w 38-milionowym narodzie. Dzięki temu wczoraj mogliśmy przeczytać, że jest pierwszym zarejestrowanym kandydatem w wyborach prezydenckich. Przed Januszem Korwin-Mikke, który złożył podpisy prawie tydzień wcześniej. Tym samym PKW przypilnowała, żeby pan Komorowski był pierwszy. Możemy być pewni, że równie gorliwie będzie pilnować wyniku w najbliższych wyborach prezydenckich. Tym bardziej, że wciąż nie ma przetargu na nowy system przeliczania głosów, a na stronie PKW nie znajdą Państwo mapki z wynikami z ostatnich wyborów samorządowych. Mimo że odbyły się 5 miesięcy temu. To wszystko, jak zwykle, daje nam gwarancję pełnej uczciwości i przejrzystości w każdych wyborach. W tej ocenie prym wiodą media, duma układu.